Jezus przed Piłatem i Herodem. Następnego dnia wczesnym rankiem Pan Jezus został odprowadzony do pałacu Piłata, rzymskiego namiestnika. To on powinien wydać na niego wyrok śmierci. Judejczycy domagali się najwyższego wymiaru kary, ukrzyżowania. Jednak taką decyzję mógł podjąć tylko Piłat, jako że namiestnik był poganinem. Żydzi nie mogli wejść do jego domu, ponieważ staliby się nieczystymi w czasie święta Paschy. Zobaczywszy pokornego więźnia, Piłat zapytał ludzi, o co go oskarżają. Wtedy jedni zaczęli krzyczeć, że wprowadza w błąd naród, a inni, że nazywa siebie królem judzkim. Piłat zapytał więc, czy ty jesteś królem judzkim? A Pan Jezus odpowiedział mu, że jest królem, ale jego królestwo nie pochodzi z tego świata. Piłat zdziwił się, słysząc te słowa, i mimo wszystko powiedział: ja żadnej winy w nim nie znajdę. To oburzyło Judejczyków i zaczęli krzyczeć, że Jezus podburza ludzi przeciwko cesarzowi. Piłat, słysząc, że Pan Jezus jest z Galilei, odetchnął z ulgą. Galileą rządził Herod i to on powinien sądzić Jezusa. Przekazał więc więźnia w jego ręce. Poprowadzono Jezusa ulicami Jerozolimy do pałacu, w którym mieszkał Herod. Król od dawna chciał zobaczyć Jezusa. Miał nadzieję, że dokona on przed nim jakiegoś cudu, ale nauczyciel milczał. Rozzłościło to Heroda i zaczął drwić z niego, ubierając go w królewską szatę, po czym odesłał z powrotem do Piłata. Piłat chciał wysłuchać racji Jezusa, ale starsi judejscy ostrzegali: jeśli go wypuścisz, nie jesteś przyjacielem cesarza.
Namiestnik próbował uspokoić ludzi, proponując im pewien wybór. Zawsze na święto Paschy uwalniał jakiegoś więźnia, więc teraz zapytał tłumu: Kogo chcecie, żebym wam wypuścił? Barabasza czy Jezusa zwanego Chrystusem? Barabasz był przestępcą i mordercą. Piłat chciał wypuścić Jezusa, ale arcykapłani namówili naród, żeby prosił o uwolnienie Barabasza. Wtedy Piłat zapytał: A co mam zrobić z Jezusem, zwanym Chrystusem? A oni odpowiedzieli: Ukrzyżuj go, ukrzyżuj go. Piłat nie chciał tego uczynić. Wydał Pana Jezusa na ubiczowanie, mając nadzieję, że ludzie będą chcieli, żeby został uwolniony. Ubrano Jezusa w purpurę, dano mu trzcinę do ręki, a na głowę włożono wieniec ścierni. Bito go, pluto mu w twarz i naśmiewano się z niego, mówiąc: Ciesz się, królu judzki. Widząc to, Piłat wypowiedział słowa: Oto człowiek. Miał nadzieję, że teraz ludzie go uwolnią, ale tłum zawzięcie wołał: Ukrzyżuj go, ukrzyżuj go. Na podstawie Ewangelii Mateusza, rozdział 27, wersety od 1 do 2 oraz wersety od 12 do 31 oraz Ewangelii Łukasza, rozdział 23, werset od 1 do 25. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.